Cześć, dzień dobry, buongiorno, witajcie w nowym vlogmasie. Dzisiaj dzień Mikołajek, ale czy Mikołaj do nas dotrze, czy też nie? Oglądajcie dalej. Mam taką łezkę w oku, ponieważ w zeszłym roku, jeżeli oglądaliście nasze vlogmasy, w tym oto swetrze, tym samym ubierałam choinkę mojej babci i Oliwier <laughs> już był z nami. Byłam w ciąży. Ten sweter już chyba ma z 3 albo z 4 lata i bardzo dobrze mi służy. I uwielbiam przez okres świąteczny chodzić w świątecznych swetrach, o świątecznych rzeczach. Oliś też jest dzisiaj odświętnie ubrany, ale musimy poczekać, ponieważ ma drzemkę. I co? No wiadomo, dzień zaczynamy od kawy, w sumie już mamy południe, trochę się ogarnęłam. Dzisiaj kreski wyjątkowo nie zrobione eyelinerem, ale cieniem do powiek. Taki trik dla Was. Jeżeli nie macie czasu albo nie macie wprawy na robienie kresek właśnie pisakiem czy też eyelinerem w kałamarzu, no to polecam Wam wziąć nawet cień do brwi czy też do powiek, cieniutki pędzelek i jednym ruchem robicie takie kreski. No jeszcze przeziębienie mnie trzyma, ale dużo, dużo lepiej się czuję. Kuraż domowymi sposobami pomógł mi, obeszło się bez wizyty u doktora, więc super. No i dobra, zaczynam powoli się tutaj ogarniać, no i co nieco Wam pokażę. Proszę bardzo, cały w skowronkach, jedziesz już, tak? Mamy tutaj taką ochronkę na barierki, ale Oliś znakomicie sobie już z tym radzi. Masz super humorek, mój Santa Helper, tak? Santa Helper, no dzień dobry. Powiedz, masz takie spodnie z myszką Miki i skarpetki myszki Miki, tak? Powiedz tutaj wszystkim, był u Ciebie Mikołaj dzisiaj? Był Mikołaj? Oliś, byłeś grzeczny w tym roku, tak? Chodź, pokażemy Twój prezent, tak? No właśnie, i tak wygląda teraz u niego. Ogólnie ostatnio podczas vlogmasa z pierwszego spaceru zimowego zapomniałam Wam wspomnieć, no to był też bardzo ważny dzień, wyszedł Oliwierowi ząb, pierwszy ząbek, mamy to za sobą. Teraz szykuje nam się wyjście drugiego. No jest to bardzo ciężki okres. Obiecałam sobie, że jeżeli wyjdą mu wszystkie zęby, oznaczę się orderem cierpliwości, wytrzymałości i ogólnie wspaniałości. Proszę bardzo, Oliś i jego prezent od Mikołaja. Dzisiaj o godzinie 5:40 zrobiłeś piękną pobudkę i mama pokazała Ci prezent, tak? Cieszyłeś się, synku? Cieszyłeś się? Może tutaj Lubek wrzuci Wam przebitkę, bo nagrałam taką pierwszą reakcję Olisia. Jest zafascynowany nutami. Patrzcie, jak on ogląda.
Oliś, piękny prezent Mikołaj ci przyniósł? Cieszysz się? Ekstra, co? Zwłaszcza o tej godzinie takie koncerty będziesz dawał, że ulala. Tak?
Super, brawo. Brawo. Co jeszcze zagrasz, Oliś? Coż jeszcze zagrasz? No super. Ekstra. Brawo. Będziesz artystą, tak? No, pięknie. Ale super ten Mikołaj, co? No, także koncert od rana.
Piękny prezent, prawda? Bardzo Ci się podoba. Tak, Oliś? Opsa! <laughs> No, właśnie jeszcze Oliś ma problem z utrzymaniem równowagi, ale super sobie już radzi, tak? Mamo, nie przeszkadzaj, bo czytam nuty. No i jeszcze taka ciekawostka. Dzisiaj babcia Ania też spotkała Mikołaja, prawda? I ma przyjechać do nas. Także zobaczymy, o której babci uda się dotrzeć. No my dzisiaj mamy taki mega organizacyjny dzień. Olisia już przebierałam chyba z 4 razy przez te zęby. No cierpi maluszek, bejbuszek nas, malutki nasz. Ale mamy zestaw ubrań takich już typowo świątecznych, prawda? Więc jest okazja, żeby wszystkie poubierać, bo rośniesz jak na drożdżach, chłopczyku. Weszliśmy tak naprawdę już w 74, ale co niektóre, wiadomo, każdy sklep ma swoją rozmiarówkę. Na przykład ta bluza jest na 80, a jest taka, widzicie, nawet jest ok. Spodnie są na 74, są jeszcze za długie, no ale to nic, prawda? Aż pianinko samo zagrało z zachwytu. <laughs> I też taka ciekawostka, w zeszłym roku wyskoczyło mi wspomnienie z zeszłego roku. Ogłosiliśmy płeć dziecka i fasolka nasza stała się fasolkiem. Też tego samego dnia wyszła piosenka, czy nagrywaliśmy chyba piosenkę, Łezkę w oku. Musiałabym sprawdzić w galerii, jak to wyglądało, ale na pewno byliśmy na nagrywkach.
3. Ninko, wow, super ekstra, tak? Będziesz artystą? No ślicznie.
No czas leci nieubłaganie, naprawdę jestem w szoku, ale fajnie. Ten rok jest pełen zmian, pełen nowości, pełen pierwszych razów. Pierwszy Mikołaj, zaraz pierwsze święta, pierwsza gwiazdka. Wiadomo, Oliś jeszcze jest nieświadomy tego, ale bardzo dużo mu tłumaczę o tradycjach, jak to wszystko wygląda. Dajcie znać, czy też jesteście takimi rodzicami, czy czekacie do tego momentu, aż dziecko będzie bardziej świadome. Ja się w sumie do tego przygotowuję tak naprawdę razem z Lubkiem. Moment i Oliś będzie z nami tutaj dyskutował, rozmawiał, zadawał mnóstwo pytań. No, więc czekamy z niecierpliwością. Pokażę Wam jeszcze, bo we vlogu tego nie pokazywałam, tylko na moim Insta Stories. Jeżeli mnie nie obserwujecie, zachęcam Was do obserwowania mojego profilu, będziecie na bieżąco. Dostałam taki prezent, niespodziankę od firmy Bonprix. Ostatnio byłam też na evencie. Dziewczyny nic nie zapowiadały, że będą świąteczne prezenty, a to taka piękna bordowa torebeczka, więc idealnie nada się.
No, na święta, do kreacji. Jest mała pakowna, ale sprawdzałam, telefon się zmieści. Tu jest taki paseczek dodatkowy, że można na ramię sobie to założyć. No i w środku, tak jak wspomniałam, jest miejsce na telefon, na pomadkę, no czy też na jakieś chusteczki. Bardzo fajnie wykonana, mięciutka, więc jeszcze raz bardzo dziękuję. Prezenty zawsze są super. Muszę to uwiecznić w tym vlogmasie. Postanowienie noworoczne Lubka: zadbać o swoją kondycję. Wiadomo, jest już tatusiem i przybyło mu tu i ówdzie. Już Olisiu, kończę tylko myśl. Niestety trenażer okazał się uszkodzony w jednej części, dość takiej ważnej części. Nie wiem, jak się nazywają te poszczególne części. Musiałabym zapytać Lubka, ale jego nie ma. Mniejsza o to, skontaktował się ze sprzedawcą, mają znaleźć wspólne rozwiązanie tego problemu. No i zobaczymy, czy zostanie on z nami, czy też będzie odesłany, więc nie wiem. No i kończę tą myśl, bo Oliś mnie wzywa. Teraz pokażę Wam Oliś, jak je pięknie mandarynkę, tak? Jesteśmy na etapie coraz to obszernie rozszerzonej diety i jedzenie ląduje wszędzie na podłodze. Staram się, wiecie, no pozwolić mu na to, no bo on poznaje świat. O, proszę. Am. A jak robi takie akcje, to naprawdę w mojej głowie są różne scenariusze. Wszystko idzie ku dobremu, jesteśmy na dobrej drodze, Oliś wszystko je ze smakiem, poznaje konsystencję, smaki, zapachy. No i uwielbia zrzucać na tą ziemię, nie? Nie wiem, czy to będzie słychać, jak ta mandarynka ląduje na tej ziemi. Oczywiście w ograniczonej ilości wszystko mu podaję. Witaminki pyszne. Hmm? Kocham Cię, Bobasku.
To nie?
No.
Pootwieraj troszeczkę, tak. Pootwieraj, tak.
O, mocno.
Mocno, tak, mocno, mocno ciągniemy. Mocno, mocno ciągniemy.
<laughs> Ale się cieszę.
Niuniu?
Wow, synek, co to masz? Ale duży prezent, co? Większy niż ty. Ale piękny prezent, co?
Co to jest?
Wow.
Misia. No co tam?
Chcesz potrzymać?
No pewnie.
Może nie jest tylko tego jeszcze.
O. Ale on już będzie dobra, to niech próbuje, no.
Dobre? Pyszne, pyszne.
Ogólnie byłam w Lidlu na zakupach, miałam jechać tylko po zabawki, ponieważ jest dzisiaj promocja na drugą rzecz, minus 50%, ale jeszcze zobaczyłam, że były super promki na ozdoby świąteczne, więc trochę udekorujemy nasze mieszkanie. Mam pewną wizję, zobaczymy. I w ogóle to, słuchajcie, to jest kalendarz adwentowy, był przeceniony minus 50%. I w przyszłym roku, jak Oliś już będzie większy, będzie miał super frajdę, coś mu tam pochowam pięknego. Widziałam to, jak było rozłożone i naprawdę spoko wyglądało. No i między innymi kupiłam takie właśnie lampeczki, o, na choinkę takie piękne.
Śmieszkowe pierniczki, jakieś laski, takiego krasnala. Krasnal był chyba za 8 ziko. Zobaczymy, jak będzie w realu wyglądał, bo nie otwierałam. No i tam takie różne rzeczy. Jeszcze taką gałązkę. Mam to w planie tam wstawić, tam gdzie te gałązki mamy. Coś jeszcze? A, no i to jak zobaczyłam, to stwierdziłam, że no to musi być u nas. No zobaczcie, czy to nie jest piękne. I jeszcze tu. Tu mamy taki świecznik na świeczkę. Też był w promocji. Dużo rzeczy było w promocji. Rajstopy oczywiście. Rajstopy zawsze są ok. Takie lampki. Mam w ogóle wizję, żeby te lampki przymocować tutaj wokół wyspy. Nie wiem jeszcze jak, no ale zobaczę. Pewnie na taśmę to nakleję. I jeszcze takie kulki. No i reszta to spożywka. Teraz muszę jeść dużo żelaza, bo mam niski poziom ferytyny, więc do mojej diety wprowadzam dużo ilość posiłków, które zawierają to, bo nie chcę tak się stricte suplementować. A, no i pierniczki, to już była przebitka. Dostaliśmy od pani mamy na Mikołaja, bardzo piękne. Wiadomo, skieta jest, sarna w terenie też jest, no i elegancko. A później pokażę Wam, jak Lubek trenuje. Proszę bardzo, wiekopomna chwila. Muszę mieć to uwiecznione. Lubek ostro będzie tutaj trenował. Szykujcie się na zmiany, proszę Państwa. A ja sobie tutaj...
Wesele się zbliża.
No, wesele się zbliża wielkimi krokami. No i Lubek sobie powoli już chce zrobić formę. Odpala. Tu ma oczywiście wszystkie różne gadżety. Jakoś ogarnął ten sprzęt, trenażer. Dobrze ja wymawiam to? Trenażer to jest?
Trenażer, no.
No dobrze wymawiam. Normalnie ciśnie w samych gaciach. Dobra, on się musi skupić, a ja tu będę piła zakwas, moi drodzy. Pyszny, pyszny. Proszę się nie sugerować nazwą szklanki, to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, co jest w środku, samo zdrowie, więc... I co chciałam Wam pokazać, będąc już w Lidlu, miałam nagrać, ale coś się słabo poczułam i postanowiłam nagrać w domu. Słuchajcie na to, dajcie znać, czy próbowaliście, czy znacie to. Pierwszy raz mi się to rzuciło w oczy, jestem mega, mega ciekawa, więc jutro do owsianki spróbuję sobie takiego wynalazku. Więc mamy tu opcję groch, bób, malinę oraz groch, bób i gruszka. Rozumiecie to? Nie wiem, kto wpadł na ten pomysł, no ale brzmi to zupełnie inaczej niż dotychczasowe jogurty, które jadaliśmy do tej pory. Dam Wam znać na pewno.
Co chciałam jeszcze wspomnieć, to to, że super opcją jest, że do lampek u niektórych producentów dołączane są baterie. Tu mamy takie kulki, już baterie są w środku, tak się prezentują. Tak, tutaj kinkiet już zaraz też rozwalę. Znaczy nie kinkiet, tylko lampkę. No bardzo zabawna sytuacja, wiecie, w tym momencie, ale może nie będę opowiadać. Lubkowi po prostu tak endorfiny strzeliły do głowy, że lata teraz po chałupie i się cieszy, mniejsza o to. I jest mi po prostu smutno, ponieważ moja wizja niestety nie będzie miała odzwierciedlenia w rzeczywistości, ponieważ te kabelek nie trzyma się blatu, znaczy naszej wyspy. No i niestety taśma tego nie łapie, a Lubek zabronił mi po drewnianej części tutaj kleić, żeby drewna nie uszkodzić i takie tam różne bardzo ważne rzeczy. No, więc trzeba iść na kompromis i sobie darować. Wymyślę coś innego. A te kulki chciałam wsadzić do takiego wazonu, wiecie o co chodzi, na kwiaty, które mamy, ale później nie wiem, gdzie ten wazon ulokować, więc lądują lampki na naszych gałązkach tutaj na parapecie. Wyszło nawet lepiej niż w mojej wizji. Serio. Dajcie znać, jak Wam się podoba. Jestem z siebie dumna. No, pięknie, pięknie. Ciekawe, co Lubek na to powie. O, super, ekstra. Wow. Oksy też już przeciwsłoneczne. Ten habaś też zniknie, bo tutaj burzy tą. Wynalazłam jeszcze jakąś choinkę z papieru. Nie wiem, skąd to Lubek ma, ale okej, niech stoi. Taki, jak Ci się podoba? Jest okej? Jest akcept. Dobra, gitara.